Dziś piękny jubileusz 70-lecia od powstania jednostki. Piękna uroczystość, ślubowanie młodzieżowych drużyn pożarniczych, otwarcie nowej strażnicy. W zeszłym roku przyjęcie do działań nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego.
Kolejna inwestycja, jedna z 29, którą realizujemy na terenie województwa w ramach rozbudowy lub budowy nowych jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej. To był taki moment przełomowy, bo praktycznie nowoczesne samochody ratowniczo-gaśnicze, ale cały czas zapominaliśmy o tym zapleczu, czyli rozbudowie inwestycji związanych z remizami. To się udaje małymi krokami dzięki dobrej współpracy między samorządem, między rządem, ale też i środki, które trafiają w ramach krajowego systemu, sprawiają, że te obiekty powstają, a to też znacząco wpływa na poprawę bezpieczeństwa, bo to też skupia coraz większe rzesze młodych, między innymi druhów z młodzieżowych drużyn pożarniczych, bo jest odpowiednie zaplecze, odpowiednia baza szkoleniowa i to też zachęca do wstępowania do młodzieżowych drużyn pożarniczych. Oddaliśmy niedawno remizę w Starej Dąbrowie, oddaliśmy remizę w powiecie kołobrzeskim, już tych miejscowości jest tak dużo.
Nasze szkolenia, dosłownie zbiórki MDP, polegają na tym, aby wyszkolić młodzież, żeby zapoznać się ze sprzętem, jaki posiadamy aktualnie na samochodach, jak i z samochodami. No i żeby młodzież się doskonaliła, szkoliła w tym, co my robimy na co dzień, żeby oni mogli to robić w przyszłości. Cel jest prosty, żeby po prostu po tym, jak stara kadra nie będzie już mogła jeździć do wyjazdów, żeby ta kadra, która dzisiaj wstąpiła w nasze szeregi, żeby nas zastąpiła. Oficjalnie wstąpiło 22 osoby, w tym 7 osób starszych, czyli grupa 13+, reszta mniejsza.
Mój tato, który tutaj był prezesem, już tą inwestycję zaplanował 30 lat temu tak naprawdę. Prowadził mnie tutaj po placu jako małego chłopca, takiego jak ci z młodzieżowej drużyny pożarniczej. Ja i mój zarząd jesteśmy kontynuatorami tego, co on zaczął. Plany oczywiście musieliśmy dostosować do możliwości finansowych, tak, i możliwości pozyskania środków zewnętrznych, ale dzięki wsparciu gminy Będzino, pani wójt Sylwii Holań, pana ministra Pawła Szefernakera, Rady Gminy w Będzinie, naszej pracy udało się to przedsięwzięcie zakończyć. Głównym zamierzeniem było to, aby nasi młodzieżowcy mieli tutaj, tak jak powiedzieli już komendanci, drugi dom. Drugi dom, w którym będą mogli spotykać się, spędzać wspólnie czas, nie tylko w aspekcie pożarniczym, ale takim kulturalno-oświatowym.